Fajnie, że pytasz. To jest blachodachówka Panorama. Ja nieskromnie powiem, jestem jednym z autorem tego projektu, jak jeszcze pracowałem w firmie Balexmetal. Już Ci pokazuję, czym się charakteryzuje. Przede wszystkim kształt, który przypomina dachówkę ceramiczną. Tu masz taki rowek, który jest prowadzony przez wszystkie krawędzie. To było najtrudniejsze w tym projekcie, żeby zrobić tak, nie wiem, czy to tutaj pokażę. Kamera, o, tu widać, że ten rowek idzie też tutaj przez tą krawędź. Oczywiście cięcie jest tak zwane 3D, że nie widać połączenia. I to, co jest fajne, to wykończenia do tego profilu. Takie oto gąsiory, które do złudzenia przypominają gąsiory naturalne, które łączysz modułowo. I takie oto wiatrownice, które jak połączysz, też dają nam tutaj taką krawędź skokową, także jak popatrzysz na zdjęciach, do złudzenia to przypomina dach z naturalnej dachówki. Najładniej wygląda to w powłoce matowej lub w takiej powłoce premium Cezar Pur z 50-letnią gwarancją. Jeżeli będziesz zainteresowany, mogę Ci to wycenić. U mnie w firmie oczywiście mamy to dostępne. Pozdrawiam, Grzesiek Engelbrecht, TKM. Wszystkiego dobrego.